Tak jest, to jest życie. Nie to co wasze biedackie wakacje dla bezdomnych. All inclusive dla biedaków. I co tam jeszcze te Bałtyki, Mazury, góry i inne tam wypiździury. Tak jest. Tak, tak, tak się bawią monarchowie. Patrzcie. Tak się bawią monarchowie. O, i powiem wam jeszcze, że wszyscy tutaj, jak słyszą Polska, to od razu mówią o Lewandowskim, nie? Mówią, że Lewandowski to jest gość, którego znają i którego kojarzą z Polską. Mówią, że Polska to good country. Więc tego Lewandowskiego to wy powinniście całować po stopach, powinniście przed nim pełzać, jak on się pojawi. Teraz jest najbardziej znanym Polakiem na całym świecie i rozsławia Polskę. Tak jest, Robert Lewandowski powinien być waszym Bogiem. Tyle, zawistne cebulaki. Małe, zakompleksione i takie nijakie. Z życiem długim, szarym i jak papier toaletowy do dupy.